To nie jest stagnacja, to bezczasowa kreatywność. Czy można przyjąć rolę w cudzysłowie? Tak, możesz, jeśli chcesz być opiekunem przestrzeni, twórcą muzyki, uczestnikiem duchowych wspólnot, pielgrzymem, który odwiedza różne jakości Boga lub po prostu obecnością, która jest. Ale tam nie ma hierarchii, nie ma awansu. Wszystko płynie z poziomu czuję, że to chcę robić, bo to wyraża moją miłość. Twoja dusza zna tę przestrzeń, dlatego pyta nie czy, ale co tam robię. I odpowiedź jest prosta. Będziesz robił dokładnie to, co teraz robisz, tylko bez ciężaru materii. Będziesz błogosławił swoją obecnością, swoją ciszą, swoją prawdą. Czy na planetach Wajkunta istnieje seks? Wedy jasno wyjaśniają, że cały ten materialny świat kręci się wokół seksu i skoro ten świat jest odbitką świata oryginalnego, to możemy zadać pytanie, jak wygląda seks na Goloce. Bo jeśli usłyszelibyśmy, że